P S L, słucham.
No, witam.
Dzień dobry.
W końcu mi się udało do Państwa dodzwonić. Szukałem tyle tych telefonów i yy, no ogólnie. Ja dzwonię, <clears throat> ja dzwonię z zagranicy.
Przepraszam, bo coś przerywa.
Nie wiem, yy,
Czy może, może pan powtórzyć, bo coś przerywa?
teraz dobrze mnie pan słyszy?
Tak, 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 teraz dobrze.
Ja dzwonię z zagranicy i yy,
No to być może stąd to po, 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 problem. No słucham.
być może wojna elektroniczna pomału wchodzi. Yy, <laughs> yy, Ja najprawdopodobniej ma, miałem z panem do czynienia, jak byłem około roku temu i składałem dokumenty odnośnie wstąpienia do partii.
Dokładnie, <laughs> dokładnie, słucham. Mhm. Mhm.
I y, moja historia jest taka, że ja jestem teraz za granicą, bo po tych wyborach, które w tamtym roku były, y, praktycznie no, które łamały konstytucję i tak dalej, i tak dalej, jeżeli chodzi o wybory na prezydenta Polski, to wyjechałem za granicę i praktycznie jestem pod Holandią i tutaj tworzę studio telewizji narodowej T V A G A G.
Mhm.
Nawet pan Janusz Jaskółka tam dwa moje materiały zamieścił na portalu, na swoim kanale.
Mhm. Mhm.
No i ten, i ja chciałem się spytać, czy można było tak zrobić, żebyście państwo mi za granicę wysłali dokumenty związane z przynależnością partyjną?
No myślę, że nie byłoby większego problemu, natomiast nie wiem, na jakim etapie tutaj jest rozpatrywania pan wniosek. Ja, no, to było rok temu, więc przypuszczam, że to powinien już być dawno rozpatrzony.
Mhm.
Natomiast no, ja dzisiaj jestem tutaj na zastępstwo na sekretariacie, także też do końca nie wiem. A czy mogę pana godność prosić ewentualnie jakiś kontakt, to, to yy, dzisiaj postaram się zorientować w temacie, albo w poniedziałek, jak będzie pani sekretarka, to...
Do, dobrze. Dobrze, proszę sobie zapisać, bo pan wszystko też znajdzie w internecie, tylko wyłącznie wpisując moje nazwisko i imię, bo ja mam pięć stron internetowych i tutaj tworzę to Studio Narodowe.
Mhm. Mhm. Jasne.
Artur Głowacki,
Artur Głowacki. Mhm.
mój telefon sześćset sześćdziesiąt jeden
Mhm.
zero trzy i cztery ósemki
Mhm. Mhm.
i moja strona internetowa w w w
Mhm. Mhm.
kropka
Mhm.
artur
Mhm.
myślnik prezydent
Mhm. Mhm.
kropka p l. I tak, ja dzwonię, ja dzwonię nie tylko z tą myślą, żebyście mi dokumenty przysłali za granicę.
Kropka P L. W porządku. No dobrze.
Ja bym do Państwa wysłał dzisiaj list do Was, do Naczelnego Komitetu Wykonawczego na Piękną trzy A,
Mhm.
z, z moimi nowymi wizytówkami. Tutaj są moje telefony y, też niemieckie i polskie,
Super.
bo chciałbym po prostu, żebyście wydali zgodę na publikację waszych materiałów partyjnych i propagandowych, w ustaleniu oczywiście z panem y, Kamyszem.
Mhm, tak jest.
No bo tam nie doszło do spotkania między nami, no bo to było wiadomo, wtedy w Warszawie było dużo zamieszanie, potem były zakaz w ogóle robienia kampanii, zakaz zbierania podpisów, no w ogóle cyrki, tak?
Mhm, mhm.
Tylko praktycznie partyjni mogli się promować.
Tak, tak.
Ja jestem bezpartyjny, to jak mogłem się promować, nie? W, każ- w każdym bądź razie, w każdym bądź razie e, chciałbym umieścić na mojej stronie zakładkę,
Mhm, mhm. Super.
zakładkę, bo tam jest wiele zakładek. Ja tam dodaję i na przykład Janusza Jaskółkę i dodaję swoje materiały. Ja tutaj kręcę też reportaże z Polonią.
Mhm.
Chciałbym po prostu tam wpuszczać wasze, wasze materiały o waszej partii i o waszym działaniu. A gdyby pan na przykład ustalił z panem prezydentem, mogę tak powiedzieć, nie? No bo, bo on mówi, że prezydent Duda jest prezydentem niemym i tam moi tutaj zwolennicy, sympatycy też lubią go oglądać.
Mhm. Mhm.
No to ja bym po prostu zrobił wam zakładkę, a jeszcze tutaj bym zbierał wśród ludzi, Polaków, patriotów, którzy pracują za granicą, wasze, powiedzmy, listy sympatyków albo listy poparcia.
Świetnie, genialnie.
Tak jak, tak jak robi to Konfederacja, że oni na swojej stronie na przykład wpuszczają jakiś tam, powiedzmy, dokument, który jest praktycznie, no można powiedzieć, dokumentem wyborczym.
Mhm, mhm.
Jest dziesięć tam, powiedzmy, pozycji i tam piszą, że tutaj zbieramy podpisy ludzi, którzy są za wprowadzeniem ustawy takiej i takiej, nie? Ale praktycznie to już jest baza danych. To ja bym coś takiego mógł dla was robić tutaj za granicą, ale musiałbym też mieć jakieś szczątkowe materiały, no nie wiem, jakieś powiedzmy jakąś ulotkę albo jakiś proporczyk, nie wiem, jakiś ołówek, długopis czy coś w tym stylu.
Świetnie. Mhm. Mhm.
Wie pan, o co chodzi, nie?
Jasne, jasne, jasne. No dobrze, to, to, um, to umówmy się, że czekamy na jakiś tak, na ten list od pana.
Tak jak on, no.
Ja sprawdzę.
Ja, ja go dzisiaj wyślę. Ja go dzisiaj wyślę, tam włożę, włożę pięć.
Dobra, dobra. Ja, ja sprawdzę jakby ten stan tego, tej, tej deklaracji i w poniedziałek y, albo po poniedzieli w, w najbliższym możliwym terminie będzie dzwoniła pani sekretarka i, i poinformuje, jak tam to wygląda.
Ja nawet pamiętam, jak u was piłem kawę yy, i pani sekretarka właśnie chyba pana poprosiła, yy, to żeście...
Mhm. Być może, znaczy ja nie pamiętam, bo tutaj codziennie się tyle gości.
Ale ja pamiętam, ale ja pamiętam pana po głosie.
Mhm.
Ja rozpoznaję, ja przypisuję, powiedzmy, wzrokowo zdjęcie pana kojarzę z głosem, mam taką zdolność.
A, to, to bardzo mi miło. Mhm.
Natomiast tak czy inaczej, ja dostałem od was już wtedy materiały, tylko że ja te materiały zostawiłem tam, gdzie mieszkam, pod Wałczem w Piecniku, a tutaj za granicą teraz nie mam nic.
Mhm. Jasne.
No i byłem raz tylko krótko zrzucić jednego Mercedesa tam do remontu i potem ewentualnie na sprzedaż, bo generalnie ja gromadzę fundusze finansowe sam ze sprzedaży samochodów, nie?
Mhm. Mhm.
A dwadzieścia samochodów chcę okleić w ogóle na kolejne wybory.
Mhm.
O, super, świetnie.
No.
To dobrze, to, to umówmy się, że na, te, na, na telefon po niedzieli, bo tutaj prezes prosi mnie o, o drobną tutaj interwencję.
Tak, a ja dzisiaj, a ja dzisiaj wysyłam list do was i kilka wizytówek załączę, tak żebym prosił, żeby dla pana Kamysza przekazać moją wizytówkę.
Dobra, dobra. Tak jest, przekażemy. Dokładnie przekażemy.
No, a w ogóle mam dwie, dwie od was koszulki z, z Kamyszem i kręcę cały czas filmy w waszej koszulce, nawet dzisiaj nakręciłem.
Super. O, to się cieszymy.
No, no dziękuję, no dziękuję, do widzenia.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.
Tak, i tutaj y, macie państwo y, wszystkie dane do Naczelnego Komitetu Wykonawczego, także możecie sobie też tam pisać listy, y, popierać ludzi, którzy głoszą, głoszą powiedzmy swoje założenia partyjno-ideologiczne. My tutaj zrobimy zakładkę na stronie artur myślnik prezydent kropka p l i tam będziemy wpisywać po prostu sympatyków, którzy oddają za granicą głos na tą partię o nazwie Zielony P S L z koniczynką, na szczęście. Także jeżeli wpiszecie wyłącznie słowo prezydent bezpartyjny, to wyskoczy wam nie partia polityczna, a bezpartyjny Artur Głowacki. Dziękuję i do następnego razu.